Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Codzienne rozważania Ewangelii.
Świat zaś dlatego nas nie zna, że nie poznał Jego. Na początku roku jesteśmy zasypywani różnymi statystykami. W życiu wspólnot parafialnych na przykład informuje się o liczbie ochrzczonych oraz ludzi, którzy przyjęli inne sakramenty. Przyjrzyjmy się pewnym liczbom. Dzisiaj liczba katolików obejmuje około 1,3 miliarda ludzi, co stanowi blisko 18% ludności świata. Wynika z tego, że na ogromnych połaciach ziemi imię Jezusa jest wciąż nieznane. Jak to pogodzić z ostatnim nakazem, jaki Jezus zostawił apostołom i całemu Kościołowi w dniu wniebowstąpienia? Idźcie na cały świat. Ostatni sobór przypomniał, że nakaz ten dotyczy każdego ochrzczonego, to znaczy, że cały Kościół jest misyjny. Każdy i bez wyjątku powinien być głosicielem Chrystusa. Zaangażowanie misyjne, choć jest skierowane na zewnątrz do ludzi, którzy nie znają jeszcze Chrystusa, ma jednak zwrotne działanie dla dobra Kościoła. Misje bowiem odnawiają Kościół, wzmacniają wiarę i tożsamość chrześcijan. Uważasz, że jesteś skutecznym misjonarzem Chrystusa?